Chociaż okopy wojny już dawno mchem porosły, to na mogiłach jeszcze brzozowe krzyże stoją. Lemiesz czasu to tu, to tam wydobywa z objęć ziemi rdzawe hełmy, bagnety i kości, pamiątki tamtych strasznych dni, co ciągną się w lata, a nawet wieki. My pamiętamy, bo łatwiej jest zaorać pola bitew niż pola pamięci.